Ten kolejny cykl jest próbą analizy i interpretacji poematu mistycznego, który stanowi część dziejów Tomasza, odnalezionych w 1944 roku wśród innych znalezisk koptyjskich opatrzonych wspólnym mianem Biblioteki Nag Hammadi. Poemat ten został przetłumaczony na język angielski przez kilku świeckich tłumaczy, zaś John Davidson opatrzył go komentarzem, opierając się na odwiecznych naukach mistycznych, pismach wczesnego chrześcijaństwa oraz na literaturze gnostyckiej sprzed czasów Jezusa. Jak zwykle wśród uczonych nie ma zgody co do faktycznej daty napisania tego utworu oraz jego autora. Jego obecność w apokryficznych dziejach Tomasza świadczy tylko o tym, że ktoś skopiował utwór znacznie wcześniejszy, przypisywany Bardajsanowi, syryjskiemu mistykowi żyjącemu na przełomie II i III wieku. Oryginalne dzieje Tomasza datuje się na okres pomiędzy drugą połową I wieku a połową II, gdy spisano i skompilowano słowa podyktowane Tomasza, bliźniaczego brata Jezusa w indyjskiej niewoli. Oczywiście znalezisko w Nag Hammadi nie zawierało oryginałów pism z tamtego okresu, lecz ich kopie. Uczeni są zdania, że wykonano je i zakopano w drugiej połowie III lub na początku IV wieku, gdy polowanie na heretyków zaczęło przybierać na sile w miarę umacniania się religii chrześcijańskiej. Ktokolwiek to zrobił, należy mu się nasza wdzięczność, bo zachował dla potomności w nietkniętym stanie prawdziwe pisma mistyczne z okresu epoki Jezusa. Uczeni na podstawie innych zachowanych w ten sposób pism twierdzą, że literatura wczesnochrześcijańska zawierała olbrzymie bogactwo faktów, ale w procesie tworzenia się religii większość z nich przepadła lub została do takiego stopnia przeredagowana, że w niczym nie przypomina oryginałów. W miarę jak tworzono i wzbogacano teologię chrześcijańską, te pisma były coraz większą zawadą, ponieważ zawierały mistyczne idee i nauki, których rodzący się Kościół nie tylko nie popierał, ale zajadle zwalczał. Jednakże to, o czym przed chwilą powiedziałem, nie ma dla nas większego znaczenia, ponieważ historia duszy opisana w poemacie była znana od zawsze na terenach Bliskiego i Dalekiego Wschodu, a także w wielu innych miejscach na świecie, dlatego dla potrzeb naszej analizy nie jest istotne, kto napisał ten utwór i kiedy. Jest to jedynie przedstawienie czarno na białym tego, co przez wiele wieków krążyło w ustnych przekazach.
Wersja polska poematu powstała na podstawie przekładu na angielski. Jako tłumacz i autor niniejszego opracowania jestem świadom, że będąc tłumaczeniem z drugiej ręki, nie może ona być traktowana jako zupełnie właściwa i ostateczna, albowiem najlepiej byłoby, gdyby ktoś z grona polskich świeckich uczonych pokusił się o przekład na język polski bezpośrednio z antycznego języka Syriak. Jednakże w tym przypadku, podobnie jak Davidsonowi, chodzi mi głównie o ukazanie prawd mistycznych na temat duszy ukrytych pod welonem alegorii, zaś ścisła zgodność z oryginałem i artystyczne walory traktuję jako rzecz mniejszej wagi. Nie są one koniecznie potrzebne do zrozumienia misterium historii i wędrówki duszy, dlatego im prościej się je podaje, tym lepiej. Tym bardziej, że nie jest to historia ani nowa, ani nieznana, ponieważ podobnych przypowieści możemy spotkać wiele we wszystkich pismach tamtego okresu, nie wyłączając Starego i Nowego Testamentu. Warto przy okazji wspomnieć, że tak zwany gnostycyzm był i nadal jest solą w oku Kościoła katolickiego i samo to słowo działa nań jak czerwona płachta na byka. Termin ten pochodzi od greckiego słowa gnozis, co oznacza wiedzę tajemną, która jest niedostępna dla profanów, to znaczy ludzi, których interesuje głównie materialna i przyziemna egzystencja, zaś o Bogu myślą, o ile w ogóle w Niego wierzą, jedynie w sytuacjach, gdy jest przysłowiowy nóż na gardle. Synonimem gnozy jest mistycyzm od greckiego słowa mystykos, czyli tajemny, oraz od mystes, czyli wtajemniczony w wiedzę tajemną. Oba te terminy, gnostycyzm i mistycyzm, są na indeksie terminologii katolickiej, ponieważ z racji niezrozumienia mistycznej gnozy oraz z braku doznań wewnętrznych, które weryfikują w sposób empiryczny jej prawdziwość, wczesnych gnostyków chrześcijańskich posądzano o paranie się magią i konszachty z diabłem oraz oczywiście prześladowano ich za głoszenie herezji. Jeszcze do dziś można spotkać się z poglądem duszpasterzy najwyższego stopnia, że mistycyzm to nic innego jak okultyzm, z którym wiernym owieczkom katolickim zabrania się mieć cokolwiek do czynienia. Naturalnie taki pogląd świadczy nie tylko o zawężeniu umysłowym tych, którzy to mówią, ale również o tym, że Kościół katolicki zatrzymał się w swoich poglądach w bardzo wczesnym średniowieczu. Paradoksalnie jednak wielu z najwcześniejszych ojców Kościoła było gnostykami, ponieważ nie tylko znali gnozę, ale mieli wspomniane doznania wewnętrzne, które ją weryfikują. Mimo to większość z nich w oczach już istniejącej organizacji kościelnej zarobiła sobie na miano heretyków i stała się przedmiotem prześladowań.
Posądzanie o uprawianie okultyzmu mistyków z różnych okresów historii chrześcijaństwa jest odwracaniem kota ogonem, czyli zwykłą hipokryzją, w której od wieków celuje Kościół katolicki. Od wieków do dnia dzisiejszego niektórzy duchowni katolicy parają się okultyzmem podczas egzorcyzmów, mających na celu wygonienie diabłów i innych sił nieczystych z człowieka, który jest po prostu psychicznie chory. Twierdzenia, jakoby to Jezus używał ich w charakterze narzędzi, jest bezczelnym kłamstwem. Historia przytacza przecieki z klasztorów męskich i żeńskich, gdzie mnisi i mniszki wpadali w szaleństwo, będące następstwem religijnej histerii oraz surowej reguły hamującej lub w ogóle uniemożliwiającej samodzielne myślenie, logikę i zdrowy rozsądek. Coś takiego moglibyśmy dzisiaj nazwać praniem mózgów, które może jedynie doprowadzić do fanatyzmu, a w dalszej kolejności do ciężkich zaburzeń psychiczno-mentalnych. Wiadomo, że silna koncentracja umysłu wzbudza siły i możliwości paranormalne. Tak zwane zapamiętanie się w modlitwie połączone z mentalnym przywiązaniem do doktryn kościelnych, dogmatów i liturgii, a z drugiej strony izolacja od normalnego życia w tym świecie powoduje, że odmienne stany świadomości zaczynają przybierać niebezpieczne rozmiary i często siły negatywne korzystają z okazji, aby kogoś takiego wywieść na manowce. Doprowadza to do różnych dewiacji mentalnych i oczywiście do egzorcyzmów, bo siły te są bardzo aktywne w klasztorach i plebaniach. Przekonują, że tak, twoja pobożność i twoje modły obdarzyły cię boską łaską i pozwalają ci na robienie takich cudów, jakie robił Jezus, a następnie kuszą, abyś ich choć raz spróbował. A potem? No cóż, ballada o panu Twardowskim oparta jest na faktach. Skąd w łonie Kościoła wzięła się ta zajadła nienawiść do odwiecznej wiedzy, która jest przecież osnową i wątkiem wszystkich autentycznych powiedzeń Jezusa? Odpowiedź jest znana, bo wałkowaliśmy ją wspólnie przez wszystkie odcinki wszystkich dotychczasowych cyklów na YouTubie. Ale powtórzmy jeszcze raz. Prawdziwe nauki Jezusa stały się od razu niewygodne, gdy tylko pojawiły się pierwsze jaskółki powstającej organizacji kościelnej. Później zaś, od najwcześniejszego średniowiecza do końca wieku XVIII, każdy pojawiający się światły człowiek lub mistyk, który poważył się z jednej strony powracać do oryginalnych mistycznych nauk Jezusa, a z drugiej ukazywał, jak daleko i do jakiego stopnia Kościół od nich odszedł, był prześladowany, torturowany i umierał taką lub inną, ale zawsze męczeńską śmiercią.
Gnoza stała się niebezpieczna dla Kościoła, bo twierdzi, że do zbawienia niepotrzebna jest jakakolwiek hierarchia kapłańska. To oczywiście stawia restrykcje klasie duchowieństwa, które chce żyć w luksusie kosztem coraz bardziej rosnących mas nawracanych wiernych. Jest niebezpieczna, bo od wieków mówi, że Boga można doznać tylko w sobie, zaś kościoły i świątynie są jedynie martwymi budynkami, w których odbywają się szamańskie spektakle pełne pustych rytuałów, nic nieznaczących ceremonii i sakramentów. Gnoza ukazuje drogę i sposób zbawienia samemu przy pomocy żyjącego współcześnie Chrystusa, zaś Kościół każe wierzyć w dawno zmarłego Jezusa, uzurpując sobie przywilej zastępowania go na tej planecie. Dlatego każdy, kto poważy się kwestionować politykę Kościoła, od razu staje się jego wrogiem numer jeden. Poemat przedstawia najstarszą z kiedykolwiek opowiadanych historii, ponieważ mówi o odłączeniu duszy od jej wiecznego domu i od Ojca oraz o błąkaniu się jej w labiryncie stworzenia, o jej szaleństwach i zmartwieniach, o wyratowaniu przez boskiego wysłannika przysłanego jej w sukurs przez Ojca i ostatecznym powrocie do domu. W mitologii każdej kultury i każdego kraju, w folklorze i bajkach każdego narodu, w mistycznych alegoriach każdego plemienia opowiada się warianty tej samej historii. Jest to opowieść o raju utraconym, która nam zawsze nieodmiennie przywołuje do oczu łzy, ponieważ dotyka głębin naszych serc, wzbudza wspomnienia pokoju i wewnętrznego szczęścia dawno utraconego i zapomnianego, wywołuje tęsknotę za nieskalanymi sferami egzystencji, daleko poza walką i szarpaniną materialnego uniwersum. Historia duszy, jej wstąpienia w materię, jej zagubienia w labiryncie tego świata, przebudzenia oraz o drodze powrotnej do źródła jest przypowieścią o synu marnotrawnym, <clears throat> bajką o śpiącej królewnie, która zapadła w ciężki sen pod wpływem zaklęcia złej siły i oczekuje dotknięcia i mistycznego pocałunku od zawsze młodego i niosącego życie królewicza, aby móc się przebudzić, otrząsnąć i wyzwolić. Jest to bajka o księżniczce na ziarnku grochu, która nie wie, dlaczego jest jej tak niewygodnie w materialnym świecie. Jest to słowiańska bajka o głupim Jasiu, który szedł do zbawienia, nie oglądając się na boki, z umysłem skupionym wyłącznie na najwyższym celu. Jest to opowieść, której nigdy nie przestanie się opowiadać, bo dusze, które dawno temu opuściły duchowy dom, nigdy nie zaznają spokoju w materialnym świecie. Dusza odłączona od swego boskiego źródła jest zawsze niespokojna i nie może sobie znaleźć miejsca, dopóki nie połączy się z boską esencją.
W każdych czasach, we wszystkich epokach są dusze, w których wewnętrzne ognie rozgorzały i które otrzymały wezwanie do powrotu. W każdych czasach i we wszystkich epokach są boscy wysłannicy, synowie Boga, doskonali mistrzowie, którzy są przysyłani, ażeby prowadzić takie dusze w ich długiej drodze powrotnej do domu. To mistrz jest tym, który z ukrytych miejsc w wewnętrznych sferach światła woła i budzi duszę, napełniając ją pragnieniem szukania Boga, źródła swego istnienia. Jednakże początkowo dusza nie wie, kto woła, a nawet nie wie, że jest przyciągana. Podobnie jak człowiek budzący się z głębokiego snu nie zdaje sobie sprawy, że w pokoju jest jeszcze ktoś, kto go przebudził.